Cześć, witajcie, z tej strony TheDiaV, a to jest pierwszy odcinek WoW Poradniki i znajdujemy się w tej chwili na instancji The Lost Kingdom, czy jakoś tak ona się nazywa. W każdym razie jest ona przy, przy Azjol-Nerub. Poradnik ten będzie dotyczył prawdopodobnie przejścia całej instancji, w jaki sposób to zrobić, w jaki sposób uchronić się przed przeciwnościami losu, jakie <laughs> można tu spotkać. Przede wszystkim należy uważać na aurę, która jest tu nakładana, Aura of Lost Hope. Na początku instancji przyzywa ona takie oto stwory Plague Walker, no i zmniejsza nam życie Maximum Health Reduced o trzy procent za każdy ładunek. Ładunek jest nakładany przez, yy, przez to, że jesteśmy w pobliżu niektórych potworów. Więcej o tej aurze zaraz Wam opowiem. No jest ona strasznie irytująca, szczególnie dla tanka, który no, zwykle dostaje jej najwięcej. Jeszcze tylko nałożę buffa. No bo przeszkadza mu w tankowaniu. No, tutaj przy okazji muszę questa zrobić, no to się jeszcze zrobi, nie? Mm, na instancji są takie malutkie stworki, które same w sobie nic nie robią, a w grupy są trochę silne. No i tutaj zaczyna nam nakładać aurę. Ona się nakłada do, do, do dwudziestu, zmniejsza healtha do sześćdziesięciu procent. No to, to jest strasznie dużo, jeśli popatrzeć na tanka. Nasz tank akurat ma dwadzieścia dwa tysiące życia, no to zostaje mu dziewięć tysięcy życia. No to to jest całkiem mało, nie? Naprawdę, dla niektórych ta aura to jest coś nowego, co denerwuje. Strasznie jest irytująca, szczególnie na bossach, które na przykład mają jeden spell wyciskający duży damage naraz. Zwykle aura powinna zniknąć po wyczyszczeniu z całego pomieszczenia mobów, czyli te też byśmy musieli wyczyścić i aura by znikła. Ale nie wyczyściliśmy tego. Tutaj jest już pierwszy boss. Ten pierwszy boss przyzywa sobie z kokonów takie małe, no to małe główienka, które tam wcześniej. I te małe oto główienka zamieniają się potem w większe, a na końcu w pełnoprawne elitarne moby, więc należy je szybko niszczyć. I tym zajmę się pewnie ja. No, możemy jechać, bo No, ja się będę zajmował tymi małymi stworkami, bo ja je mam na jednego spela, chodzi tylko o to, żeby ich po prostu nie było podczas walki. Bo one się potem, no właśnie, zamieniają się w coś większego i to strasznie nieprzyjemne. No, co za filmik nagrywam? Zaraz odpowiem, kolego. No, takie coś, w takie coś zamienią się te moby podczas trwania tej jego aury niezniszczalności. No właśnie, już zyskały zdrowia. No, jesteśmy z powrotem, ubiliśmy już tamtego bossa, nic się więcej przy nim nie zdarzyło. Mm. Musiałem na chwilę przerwać nagranie, ale jesteśmy już dalej. Następna część instancji, y, tutaj są moby, które są częścią jednego dużego moba. Właściwie głównego bossa. Jednakże to są pomniejsze moby, które koniec końców nie mają nic wspólnego z całością. No, te duże stwory, Bone Grindery, nie mają żadnych specjalnych umiejętności, nie licząc podrzutu.
I can't cast that yet.
A same w sobie są słabe, bo mają tylko osiemdziesiąt dwa tysiące życia, czyli tak jak podwójna elita. Na tych platformach znajdują się takie przyciski, które otwierają przejście dalej. No bez tych przycisków przejść dalej się nie da. Niestety. Tak.
That spell isn't ready yet.
O, dostałem cooldown, czyli tu któryś z tych mobów ma uciszenie lub przerwanie castu. Na tej platformie tutaj znajduje się drugi, drugi boss. Tych bossów jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Myślę, że uda nam się zrobić wszystkie. Na instancji występuje jeden znany mi bug, czyli to, że nad, w tym miejscu boss się nie pojawia. Nie spawni się po prostu. Rzadko się zdarza, ale jednak się zdarza. No, wprawdzie nie, nie przeszkadza to w ukończeniu instancji, no ale może być denerwujące na dłuższą metę. Ponieważ z tego bossa są całkiem fajne itemy. Tak jak widzicie, wyczyściliśmy tutaj ten spot, to miejsce i aura przestała się nakładać.
That's still recharging.
Cooldown oczywiście musiał wejść.
Następnie stąd przemieścimy się tutaj takim tunelem tu, o tu jest ten tunel. I pewnie pójdziemy na tego bossa. A przynajmniej ja zdołam to wyperswadować. Wyperswadować, nie, przekonać ich, zastosować perswazję. Wyperswadować, nie wiem, jest takie słowo? Może jest. W każdym razie, ten boss tutaj, na co przy nim należy zwracać uwagę. Wypuszcza on takie jakby słońca, latające ogniste kule, które strzelają w nas laserem, bijącym bodajże po dwieście pięćdziesiąt co ćwierć sekundy, więc całkiem sporo. Czy tam co zero przecinek trzydzieści trzy. Na nim należy stać jak najdalej od słońc i uważać na taką umiejętność, którą też zaraz zobaczycie, która powoduje mniej więcej zatrzymanie kogoś w miejscu, nie może atakować. I zadaje mu to duży damage. No, tutaj aura zaczyna nakładać się od nowa, więc przed pójściem trzeba jak najszybciej zdecydować się atakować tego bossa.
Your remains.
Dlatego, że wtedy aura przestaje się nakładać. Jeśli by czekać dłużej, aura by była na dwudziestce, no i o właśnie. Teraz przyzywa ten Flame Sphere. Od niego należy się trzymać jak najdalej, dlatego że, no właśnie. Praktycznie zabił nam D P S-a, dwóch D P S-ów. Trzeba naprawdę trzymać się od niego z daleka.
I am nowhere. I am everywhere. I am the Watcher unseen.
I teraz zaraz powinien jednego z nas, prawdopodobnie też mnie, ponieważ robię duży D P S, położyć się na mnie. I tyle. Po prostu zadaję tysiąc czterysta damage'a co dwie sekundy przez dwadzieścia sekund, chyba że ktoś go zaatakuje. Przed chwilą to poszło na naszego heala, dlatego D P S trochę stracił helpa.
Your heartbeat is music to my ears.
I teraz zobaczymy loot. Um, tak się zastanawiam, czy to brać, czy nie brać. Yy, haste rating, critical strike, attack power. Yy, zgriduję, wezmę to na sprzedaż. No i wygrał jakiś tam koleś. Ja miałem w sumie takiego samego gridrolla jak on. Co? No właśnie. I widzicie tutaj już całkiem dobrze rozwiniętą aurę, która nakłada się do szesnastu, a zaraz będzie dwadzieścia. No. I teraz pójdziemy na bagna, tak, przekonałem ich.
I can't cast that yet.
A, czyli tutaj boss jest tylko na heroice. No, ciekawie też wiedzieć. Spoko, spoko. Ja denerwuję cię na dłużej. Kim jesteś? Nie jesteś w każdym razie naszym healerem. Możesz sobie spokojnie nawet iść na dłużej, kolego. Talenty moje i tak dalej, całą moją postać pokażę wam w sumie później. W następnym odcinku, prawdopodobnie całkowicie poświęconym Frostmagowi. Nie jestem pewien, kiedy się pojawi. Planowałem go nakręcić dzisiaj, ale no niestety osoba, która mi była do tego potrzebna, stwierdziła, że nie da rady. No i... No i wyszło jak wyszło, prawda? O, tam, tam chyba można spaść. Zaraz się zobaczy. Trzeba wszystko przetestować, prawda? Żebyście wiedzieli, czy tam można spaść, czy nie. No oni już wszyscy mają tego fungusa, a ja go jeszcze nie dostałem. No czemu? Ja też chcę grzyba. Chcę po prostu zrobić sobie questa, potrzebuję na niego tych grzybów. Mam ich trzy, potrzebuję jeszcze trzy.
Far away.
Myślę, że da się tu uzbierać to. Bo ten quest daje czterdzieści ka expa, to piechotą nie chodzi, no nie?
That spell isn't ready yet.
Kurde, tak się teraz zastanawiam, czy, ta ba-, czy tam jest jakaś bariera, która może powstrzymać przed upadkiem, czy coś? Zaraz się zobaczy zresztą. Jak tu tylko wyczyścimy to. No nie, uciekaj, mobku. Mobku. No i to, jest ten fungus? Jest fungus. Jeszcze tylko jeden grzybek.
That's still recharging.
Zamrozimy kolesia i spadniemy, nie?
I can't cast that. That's still recharging.
I tak można w ogóle fajnie damage wyciskać, no ale to kurde, już zaczynam temat, który powinienem...
Target something first.
Jeszcze jeden.
I can't cast that yet.
Jeszcze jednego moba. No, dobrze, dzięki.
That spell isn't ready yet.
No, a potem zobaczę, czy tam się da spaść. Chyba się da. Kurde, no. Korci mnie, żeby spróbować, ale... Ale boję się, że spadnę.
No, da się czy nie? Powiedz. Pewnie. No. Ciekawe. O, w dupę! Super. No i co ja teraz zrobię? No, spadłem. A dalej się da? Boże święty. No, da się spaść. Nie próbujcie tego w domu. Zdecydowanie nie próbujcie tego w domu. Muszę wyjść okiem i wejść jeszcze raz. No. Ojej. No spoko. Tutaj chyba wstawię sobie ładne... ładną wcinkę mega facepalm. Wiecie? Bo naprawdę, jakim idiotą musiałem być, żeby to spróbować. Wiedziałem, że coś tam będzie nie tak. Tak sobie myślę, a na mostach są bariery. No, no to wywali nam heala. No spoko. A heala jest najtrudniej znaleźć ze wszystkiego. A nie, bo koleś wybrał heala, no to jak wybrał heala, no to nam pewnie szybko znajdzie w miarę. Yy, przejdę się tak w ogóle na niewidzialności, bo co? Bo żeby mnie moby nie widziały. A, gówno mi niewidzialność da, jak mam aura of the Lost Hope, co? Yy, mamy depsa. Jest deps. Dobrze. Bardzo dobrze. No tylko, że ja muszę do, dojść do moich. No i tak. Już są tu. Dobra. A, to nie jest tak daleko w sumie. Głupia aura, wkurza mnie. Włącza mi cały czas yy, Omena. To hook. Po cholerę on mówi po, demońs-, po demonicznemu. A, coś biją? Boże. Ojej, co ten nasz heal robi? Co ten nasz heal robi?
Piszę po demonicznemu. On jest taki zły. A, tu są, dobra. To jest quest item? Nie, to jest żarełko. Kurde, no ale tak mnie zakusiło, żeby tam iść. No i mam teraz za swoje. Jednak ciekawość jest pierwszym stopniem do piekła. A w tym wypadku do przepaści. Wcale bym się nie obraził, jakbyśmy mogli iść. <laughs> Zapulował wszystko. Ojej. Ojej. Taki smutny. A, postawił mana totem, spoko. E, to mu się mana chwilowi zregeneruje. Tak źle znowu nie ma. Tak mi się wydaje. No, na dwóch. Myślałem, że jeszcze tamtego chce. Dobra, clear, clear casting się włączył i... No. I to pewnie będzie pierwszy odcinek z instancji, dlatego że z tego głównie będę robił. No, pewnie ten będzie z instancji. To będzie już druga zajawka. Wcześniejszą zajawką no, było to, co widzieliście na kanale. No, następny odcinek to będzie już na pewno coś zdecydowanie związanego z samą grą, z budowaniem postaci, z graniem różnymi tam... z graniem różnymi postaciami. Tak, na pewno pierwszy... <laughs> Pierwszą postacią, jaką opiszę, będzie mag pod Frost i ewentualnie mag pod, pod Fire. W ogóle to powinienem go dismissować dawno już. Ciekawe, czy pójdą. <laughs> Pójdą. Co by nie poszli. Ło. Uh. Ale mnie podrzuciło. Wow, ale ta baba się drze.
That's still recharging.
Kurde. Ale ona się drze. Wrednota roku, nie powiem. Jakąś przemowę chyba miała.
I don't have a target.
Ło. Ale to są zwykłe moby. Sekunda to zajdzie. Ładnie tylko zapoluje tank i pójdzie. No, już idzie. Piknie. Jak jest dobry tank na instancji, to i taką grupę utrzyma, nie? I biedny jeden stoi.
That spell isn't ready yet.
O, i boss. O, o, prawie jak... Na tym bossie jestem dosłownie pierwszy raz. I ani razu tu wcześniej byłem. Wow, dostaję wpierdziel. Aha, te moby pulsują takimi gównami.
I need a target.
No i co? Aha.
That's still recharging.
Już wiem, jak to działa. Mhm. No, to ono robi takie jebnięcie. Ja je przeżyłem fartem. Dużym fartem. O, w dupę. Musimy zabić tego, co wychodzi.
I need to target something first. I can't cast that yet.
No dobra, Heal jeszcze żyje, spoko jest. Myślę, że damy radę to ubić. Albo i nie damy rady, a wtedy będzie przesrane.
That spell isn't ready yet.
Co mnie bije tak dużo? Ja nie chcę tak odstawać. No, ona nieźle bije, to jest w sumie mocniejszy niż main boss. Ale widzicie już, jak to działa.
I need a target.
Teraz przyjdzie kolejny i te, tego trzeba zabić, nie? Okej, nieważne. No co jest? Czemu nie mogę jej otworzyć? Gdzie lód? Gdzie jest lód? No co jest? Bez jaj. <laughs> Serio? Nie ma lotu. A, a ja jeszcze wskoczyłem do fontanny.
No, to jeszcze nam tylko main boss został, a ja muszę się stąd wydostać. Dobra jest. Ale gówno. A pewnie z tego bossa coś zarąbistego lotnęło. Jakiś, nie wiem, jakieś ubranko dla maga. No. Założę się, że tak było. Co? No, został nam już tylko main boss i to będzie pewnie koniec tego takiego w sumie, nie wiem, dwudziestominutowego odcinka. Tak myślę, że tyle trwał. No ale już wiecie, nie zabijajcie tamtego bossa w locie, bo stracicie loota. No a tego robić na pewno nie chcecie. Robić nie chcecie. Nie chcecie na pewno tracić loota. Nie? No. No i to są moby przed bossem. Forgotten One.
That's still recharging.
Samego bossa opiszę wam podczas walki. Tam go widzicie, Herald Voazil. Ma trochę więcej życia niż tamte. I nie powiedziałbym, że jest mocniejszym. Najmocniejszym bossem, z którym tutaj walczyłem, no to był ten przed chwilą. A z którym walczyłem tak o, no to był ten. Ponieważ on jest bossem tylko dostępnym na heroiki, na heroice i przez to mocny.
Spell isn't ready yet.
Mocnym.
I can't cast that.
I szczerze powiedziawszy,
That's still recharging.
najbardziej podobała mi się walka z tym bossem. Była najłatwiejsza. Z tym bossem się strasznie dziwnie walczy, dlatego że... No zresztą zaraz zobaczycie.
That spell isn't ready yet.
Dam sobie peta. W sumie na agresywie damy. A ja już. Myślę, że już jesteśmy wszyscy na tyle regnięci, że damy radę. No, dalej. Odnowię wam jeszcze aury, tak żebyście mieli. A ja mam full regen. Zawsze mogę się napić poty, czy tam zrobić evocation, nie? Także...
I can't cast that.
Jedziemy. Serio? Tutaj Flame Top? O, zrobiłeś Heroism. Dobrze, to ja jeszcze zrobię Icy Veins moje.
That's still recharging.
Na siebie samego. No i teraz mam ile? jeden trzydzieści cztery sekundy. Dobry cast. O, jeszcze mana mi pójdzie teraz do góry. Ojej, nie znoszę tego, nie znoszę tego, nie znoszę tego, nie znoszę tego. Yy, teraz to jest główna umiejętność tamtego bossa. Muszę po prostu ubić swoich, ponieważ oni są moimi wrogami. Ale jest to tylko image, to nie są naprawdę moi. Na pierwszym, pierwszy raz jak tu byłem, myślałem, że to naprawdę są moi. Teraz musimy ubić zbiorowo. I jak ubijemy, to wtedy jesteśmy wolni i dostajemy trochę damage'a w pysk.
That spell isn't ready.
Ale jesteśmy wolni, przez co możemy bić main bossa.
Dobre w, w posiadaniu peta na tym bossie jest to, że pet cały czas może bić jednocześnie bossa, jednocześnie te rzeczy, co się pojawiają. Ten boss znowu to kastuje.
I can't cast that.
I teraz muszę po prostu się przygotować, dlatego że boss staje się dla mnie niezniszczalny. No, ciebie najpierw położymy.
That spell isn't ready.
Adariel. Masz healu?
I can't cast that.
Tak. No, to szybko schodzi.
That's still recharging.
Patrzcie, jak się zbagował.
That spell isn't ready.
I teraz muszę położyć... No to są...
I can't cast that.
To są przeciwnicy naszego sojusznika, których jeśli położymy, no to on też się pojawi, nie? To jest strasznie dziwne walka z tym bossem.
I can't cast that. That spell isn't ready.
I to jest chyba jedyna jego umiejętność. No, buguje się.
I don't have a target.
No i co lotło? Letter i plate. To zbuldujemy i to też zbuldujemy. Dobra. No i to by było wszystko w tym odcinku. Coś tam dalej jest. Chcę tylko po prostu z ciekawości zobaczyć, co tu jest. A, wyjście. Dobra. No to... Co? Myślę, że to wszystko, nie? O, wydostałem się. O, w dupę, nie, wydostałem się. Niech to szlag. A nie, wydostałem się normalnie, dobra. No to dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za uwagę. Zapraszam do lajkowania, komentarzy, subskrypcji. Na ten odcinek i na dziś to wszystko. No i chyba to... Tak, to wszystko. Cześć!